She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. She's got a body like a coke thing.
Hejka, witam Was w nowym odcinku z Roską. I pierwsze co, to zaczniemy od kasa. I dzisiaj planuję taki delikatniejszy, trochę spokojniejszy odcinek. Tak jak widzieliście, nie zaczął się cutscenką, więc będzie ociupinkę spokojniej. Pokażę Wam stroje. Tutaj jest drugi strój Rostki, taki mocno inny od jej codziennych strojów, ale jest taki bardziej elegancki, pójść coś załatwić, wyjść gdzieś na miasto. Tutaj jest taka bardziej podomka, golfik, jakieś spodnie jeansowe. Tu jest taki troszeczkę bardziej odważny strój. Jest narzucona taka kurteczka, tutaj jest jakiś taki siateczkowy body ze stanikiem. I piąty to jest taki bardziej elegancki. Planuję dzisiaj zrobić imprezkę urodzinową naszych bobasków. I uważam, że taki strój będzie adekwatny na to, żeby jak dzieciaki będą się stawać toddlersami. Też tutaj jest drugi sportowy, dodałam taki na spania, na imprezę, nic się nie zmieniło. Na ciepłą pogodę się zmienił na taki. I ten piękny strój przeniosłam na zimną pogodę. I możemy lecieć do gry. Tak jak mówiłam, chcę zrobić imprezkę dla dzieciaków. Jest godzina 7 rano i Roska sobie weź prysznic, a potem ugotujesz coś na imprezę. Możesz zrobić, co ty możesz zrobić? Możesz zrobić chipsy z salsą, bo to będzie takie imprezowe. Dobra, jak już się wykąpałaś, to idź gotuj. O, fajnie, że ubrałaś ten strój z tym golfikiem, taki podomowy. Te spodnie są w ogóle mega, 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 mega ładne. Dawaj, szykuj żarełko. Tak, tak, szykuj, szykuj. O, osiągnięto trzeci poziom gotowania. Dobra, wymiochaj to. Miochu, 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 miochu. Tak, pyszne, aromatyczne. Nie, nie idziesz do żadnej pracy. Weź dzień wolny. Tak, powiedz, no sorry, nara.
Później możesz coś jeszcze w sumie ugotować. Pan de muerto, coś takiego, co będzie misa poke. Szkoda, że czegoś takiego nie mogę. Sensu. Co tutaj jeszcze by było takie urodzinkowe? O, ramen możesz zrobić. Chociaż tak znam Pan de Muerto, możesz zrobić takie przyjęciowe przekąski. I dzieciok, który się posrał. Ten się posrał. Oba się posrały. Dawaj, Roska, szybciej. Chciałabym Nie jedz! To miało być na imprezę, nie jedz. Nie jesteś taka głodna. Chciałabym tą imprezę zrobić tak koło 12. Zacznij to, co ci kazałam. I idź je wyteguj. Tutaj. Robisz się do 12. Schowam to na razie do lodówki. Coś jeszcze, chociaż nie wiadomo ile ludu tu nie będzie, bo zresztą nie wiadomo ile ludu się tu nie pomieści. A to są tylko toddlery, więc toddlery takiej imprezy z prawdziwego zdarzenia w sumie mieć nie mogą, ale zrobię taką mini imprezę. Nie waż mi się wziąć ani porcji, nie waż się. Chowam to od razu do lodówki, nie ma. Zjedz sobie coś na szybko, mleka się napij. Dobrze, napijesz się mleka i potem co ty możesz iść? Możesz się w sumie przebrać właśnie w ten strój. Ojej. Ale namiechałam. Uhuhu. Nie będę jakoś chyba specjalnie urządzać mieszkanka, w sensie dodać jakichś balonów, nie balonów. Weź się jeszcze, nie wiem, podnieś się na duchu, odśwież się. I zaraz będziemy planować przyjęcie. Lisa raczej nie przyjedzie, z tego co wiadomo, ale zaplanuj wydarzenie towarzyskie. Dawaj trochę tak, szybko, szybko, o. Dobra, odświeżyłaś się. Proszę. No, sigala, sigala, la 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 la. La la, shigala, la la la. Nie. Nie grupa nauki, nie wesele. Może być jako przyjęcie domowe, nie chcę prestiżowego wydarzenia. Gospodarzem będzie Roska, gościem oczywiście Salim. Lisy raczej nie będzie pani, która w ogóle ten przyjmowała poród. To nie wiem, kto to jest. Penny można zaprosić. Gdzie jest Chloe?
O lol, Chloe nie ma. Zapewne nie mogę jej zaprosić, bo pewnie kręci się gdzieś tutaj, ale to mniejsza o to. Lisa może przyjedzie, tylko nie mam w kontaktach tego jej faceta. Nessa jak wysypało, w ogóle Nessa zmieniła fryzurę. Moment, coś tu jest. Nie. Dobra, Salim, Lisa, Nessa, Penny. Nie ma Chloe, ale spróbuję jeszcze tak zaprosić. Tutaj nic nie potrzebujemy. I w naszej chacie. O nie, nie przebieraj się w imprezowe. Garderoba, zmień strój. Na ten. Zaproś Chloe, tak. Chodź, Chloe. Ona gdzieś tu jest, dlatego. A o co chodzi? Czemu jesteś rozgniewany? A, już jest flirciarski, okej. Dobra, otwórz. Chipsy z salsą, te pan de muerte sobie weźmiecie. Przyszli już jacyś pierwsi goście, czy stoją? Stoją pod blokiem, fajnie. Chwila, chwila, chwila. Skoro oni gdzieś tu są, więcej działania. Twórz grupę, tak, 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 tak. I Alisa gdzie jest? Alisa widocznie dała radę przyjechać. A ja się tu rozejrzę za Chloe, bo musi gdzieś tu być, skoro nie mogę jej zaprosić. Dobra, obejrzałam tutaj wszystko, Chloe nie ma. Autentycznie jej nie ma. Dobra, rozmawiajcie sobie, jego masz w grupie. I dawaj, podejdź. Podejdź sobie tutaj razem w sumie. Niech wszyscy się zbiegną. Wszyscy zaproszeni. Neska tam idzie, on. I zawołaj w sumie wszystkich na posiłek. Niech sobie tutaj pojedzą. Mom, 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 mom. A ty jak stoisz z tymi? Słyszałam, że do nas jakieś rachunki przyszły. <laughs> O, się przytulimy, przytulimy, wszystko jest git. Wcinać, wcinać. A ty wziąłeś pan de muerto, smakuje?
Peny taka bez żadnego wyrazu. Nie wiem, czy dobre, chyba smakuje. O, Lisa już pojadła. O, co ty, Liska, robisz? O, Liska założyła maseczkę w płachcie. Dobra. Dobra, możesz być pierwsza ty. Postarz. Bo już mi się wcześniej, już nie usunęłam sobie powiadomienia, ale już wcześniej, tak, usunęłam sobie powiadomienia, już wcześniej mi się pokazało, że dzieciaki będą miały wkrótce urodziny. To było dzień temu w grze, czyli teraz już mają urodzinki. Nie ma podglądu niestety, bo inaczej bym wam pokazała, że już się zapewne buzują. Coś ty wypiła. Lol. A jak się wszyscy cieszą. Cieszcie się, cieszcie się. Bardzo dobrze, że się fajnie bawicie. A może tak zrobimy? Bawcie się, bawcie. W sumie to tutaj dotarło do mnie, że nawet nie ma z czego muzyka lecieć, więc chyba wejdę, kupię jakoś małe stereo. Dobra, niech będzie, że ktoś z iPhone'a puszcza muzykę. Ale mogę włączyć, nie wiem, pop. Pop, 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 pop. Dzieciaki płaczą, więc najwyższa pora je O! Będzie postarzanko. Chwila, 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 chwila. Dawaj, wyskakuj. Laurze, co się wylosuje? Rozrabiaka. O mój Boże. Po kim te rude włosy? To nawet nie są rude, są czerwone, ale spokojnie, nie martwcie się. Za chwilę je przebiorę. O Boże, jaki moment, dziecko, pokaż się. Niech ja wejdę na ta A. Ty je teraz podniesiesz, co nie? A. Jaki wytrze... O Jezu, nie chciałam wejść w ścianę. Matko Boska, jaki wytrzeszcz. Dobra, ale na spokojnie. Idź połóż. Nie rozmawiaj z dziewczynami. Postarz dziecioka drugiego. Diego, Diego. Też wredny? No jakby to nie jest rezolutny, dobra. A ten ma czarne włosy, lol. Ciekawe, czy są się bardzo podobni. Gdzie ty go wynosisz, kobieto?
Dobra. Poczekajcie, ja zmienię dzieciaki w kasie i za chwilę się do Was odezwę. Dobra, ja już przerobiłam dzieciaki i powiem tak, na etapie toddlersa są mega do siebie podobne. Tak wygląda Laura. Są ogólnie prześliczne, ale chyba dużo mają z twarzy po Rosie, bo mają tutaj takie bardzo pyciate polisie. To są cudowne. Dobra, Laurki pierwszy strój prezentuje się tak. Drugi jest taki bardziej zimowy, sweterek, dresiki. Oficjalny ta sukienka jest po prostu boska. Cudo nad cudami. Tutaj do spania. Imprezowy. Do pływania. Na ciepłą pogodę. I na zimną. To jest po prostu takie cute i te buciki z tymi pomponami, ojejku. A tutaj jest Diego i tak wygląda jego pierwszy strój. Tak wygląda jego drugi strój. Tutaj troszeczkę bluza wchodzi w spodnie, ale to nie przeszkadza. Tak wygląda jego oficjalny. Do spania. Te papucie za duże, mega są. To jest imprezowy. Do pływania. Na ciepłą pogodę. Taki śmieszny, ale tłuściutkie są dzieciaki. Nie można powiedzieć, że Rosa ich nie karmiła. I tutaj na zimno identyczny jak u siostry, tylko że w innych kolorach. I możemy przejść do gry. Dobra, jesteśmy już w grze. Co się stało? Nie masz nowego rodzeństwa. No, Jezu, jesteście bliźniakami, dzieci. Dobra, mniejsza o to. Nie jesteście głodni, nie. Więc śmiało tutaj zapraszam. I nie będę robiła pokoiku dla dzieciaków tutaj, w tym mieszkaniu. Ojku, jakiś problem. I nie będę robiła pokoika dla dzieciaków tutaj w tym mieszkaniu, ponieważ pod koniec tego odcinka, w sumie na przełomie tego i następnego odcinka Rosa się przeprowadzi, ponieważ dom jest już skończony i nie widzę sensu powstrzymywania tego dłużej. Przeczekamy tylko dzisiaj do końca imprezy i będziemy stąd spadać. To jest tak samo... Na przykład to jest tak samo impreza urodzinowa dzieciaków, jak i impreza pożegnalna Rosy. Jednak Salim o tym nie wie.
Rosa mu nie powiedziała, boi się jego reakcji, nie chce się wyprowadzać, nie wie, jak on zareaguje, nic mu, ale to po prostu nic mu nie powiedziała. Chciała, ale nie wiedziała jak i chciała zniknąć w nocy. No, jako zbagowana interakcja zabawy. Chciała zniknąć w nocy, bez słowa, wytłumaczyć mu to wszystko na dniach, ale na razie nie wie, co zrobi. No dawaj, brać żarełko. Ale tu jest mało miejsca. Ojej, musicie już iść, serio. No dobra, przeczekaliśmy imprezkę. Dzieciaki się chyba najedzą trochę. Już nie muszą. Rozkaz jesz i posprząt. No masz zlew, o co kaman? Mam tak zrobić? Już możesz sprzątnąć? Aha. Dobra, mniejsza o to, ja sprzątnę za ciebie. Dobra. Jezu, gdzie ci ludzie? A gdzieś to tu odnieść. Nie pozostawiały ludziska gdzieś talerzy w dziwnych miejscach. Rosa ogólnie planuje wynająć to mieszkanie, będą to dodatkowe pieniądze. Zostawi wszystkie meble chyba jak tutaj są i się wyniesie, zabierze tylko swoje rzeczy osobiste. Już nie bądź taka smutna, to ci się urodziłaś z tym dzieciakiem. Ojejku, jakbym postarzyła ich w odwrotnej kolejności, to on by znowuż miał ten nastrójnik zapewne. Ach, jest godzina 16. Możesz skorzystać z łazienki i powoli zacząć się zbierać w sumie. Zmień ten nie zaplanuj strój, nie. Zmień sobie strój na ten. I to już będzie na tyle w tym odcinku. Ja żegnam się z wami. Zapraszam do wpadania na Instagrama, TikToka, lajkowania, komentowania, subskrybowania, zostawienia czegoś po sobie tam na dole i widzimy się w następnym. Pa! A teraz zapraszam was na krótką cutscenkę.